Nie ma za bardzo możliwości jakoś przesadnie kręcić, bo jesteśmy na wycieczce z młodym. Ale zaraz tutaj wyskoczy parę kadrów.
Nie gadaj do tej kamerki!
Będę! Ale będę! Pokażę wam parę kadrów, bo tego nie widać, nie? I to w ogóle jak dobrze sobie człowiek porobi ujęcia, przecież nie będę nagrywał śmieci. Ale generalnie mam jeden wniosek. No, nie dziwię się, że chylimy się, znaczy w złym kierunku idziemy generalnie. To jest jeden wielki śmietnik. Śmietnik to jest nie do opisania. To nie jest tak, że jest jedno miejsce albo jedna dziura, gdzie są śmieci, tylko tu są wszędzie śmieci. Wszędzie. Także załamka. I to też nie jest tak, wiecie, nie przyjechałem tutaj robić zdjęcia śmieciom, ale mam w głowie tak, że jak ktoś tu przyjeżdża, to zerknijcie sobie. Jaka to jest jakaś ludzka tragedia. Tragedia jakiejś ludzkiej mentalności, ja nie wiem. Na szczęście ja nie znam takich ludzi. Raczej znam ludzi ogarniętych, którzy nie śmiecą, więc mówię, nie przyjechałem tu robić zdjęć śmieciom, ale niestety jest ich tu mnóstwo. Tak, to nie są śmieci, które są od tam, wiecie, pół roku czy roku, tylko tu są niektóre takie już grubo ten, także piękne okolice, naprawdę piękna jest te skały, ale no my jesteśmy masakra.